Dzień dobry Państwa, w dzisiejszym odcinku z Amazon Prime w następny dzień dostawa. To mi się podoba. Link. Satisfaction. Duże opakowanie, więc w środku zapewne będzie pokrowiec i nie tylko. Fabrycznie zamknięty. Redmi Note 12 Pro Plus. Czy będzie dużo lepszy od regularnego Pro? Tego dowiemy się wkrótce. Bam. Bam. Satisfaction. Wow. Urządzenie do simek. Jest i pokrowiec. A z pokrowcem mamy informację bezpieczeństwa, szybki start i kartę gwarancyjną. Pokrowiec giętki, przeźroczysty, przyjemny w dotyku. Jest to najfajniejszy pokrowiec, dlatego iż jest w zestawie. Odłóżmy sobie na bok. No i samo urządzenie. Wow, jest czarny. Ładowarka 120 W z wejściem typu A, Gen, Design by Xiaomi. To taką samą ładowarkę podejrzewam, że w najnowszych Xiaomi również znajdziesz. To jest to samo. I przewód zasilający z typu A do typu C. A jest tu coś ciekawego. Widzicie, tu jest jakaś folia pod spodem. Co to może być? No proszę bardzo, słuchawki. Słuchawki dołączone tak jak za dawnych lat. Wielki sukces. W regularnej wersji były słuchawki? Nie. W regularnej wersji nie ma słuchawek. Pusto. Rewolucyjny 200-megapikselowy aparat z optyczną stabilizacją, ultra szeroki i makro. Smart 120 W hiperładowarka, 5000 mAh długo trzymająca bateria, Vivid 120 Hz AMOLED ekran, Dolby Vision, Dolby Atmos obsługiwane, Versatile MediaTek Dimensity 1080, 6-nanometrowy procesor z 5G. Czyli różnica między Pro to jest dwie pierwsze z góry, 120 W ładowarka i 200 megapikseli. 200 megapikseli możemy znaleźć w zasadzie tylko w najnowszym Samsungu Galaxy S23 Ultra. Czy będzie to podobne doznanie lub takie samo za ćwierć ceny? Tego dowiemy się za chwilę. No.
Satisfaction. Duży, czarny, piano black, czyli będzie się palcował mocno, oby nie rysował się mocno, ale on się palcuje. Z prawej strony mamy przycisk zasilania, który również jest czytnikiem linii papilarnych. Podgłaszanie i ściszanie. U góry mamy IRD, mikrofon, głośnik, wejście na słuchawki jacka. Z lewej strony nie ma dosłownie nic. I u dołu tacka na kartę SIM, mikrofon, USB typu C i głośnik, ten Dolby Atmos. Dobrze trzyma się w dłoni, nie jest za szeroki, mimo że jest to duży telefon, chociaż bardzo się palcuje z wszystkich stron. Jest tu folia na ekranie, której na razie nie będziemy ściągać. Przycisk zasilający jest na bardzo dobrej tutaj, przynajmniej dla mojej wielkości. Każdy ma inną wielkość ręki, więc... Ale dla mnie jest idealnie, nawet troszkę nisko. No nie, jest w porządku. No i przycisk podgłaszania i ściszania. Ściszania na pewno jest idealnie, a podgłaszania muszę troszeczkę sięgnąć. Zobaczmy sobie tę 200-megapikselową kamerę. Oczywiście wielka kamera, chociaż widziałem w innych smartfonach jeszcze większe lenzy. Bam. Czy pokrowiec chroni nam kamerę? Tak, proszę Państwa, chroni nam tutaj pięknie, jest nad kamerą. Jeśli chodzi o ekran, to z przodu, jak i z dołu, pięknie, szczególnie tutaj na rogach chroni. I boki też są chronione, też jest nad ekranem. Jest jeszcze taka zaślepka, która nam chroni port zasilania przed zabrudzeniem i tak dalej. Ale gdy używasz dużo tego portu, podłączając do różnych, to czasami to jest upierdliwe mocno. No ale to trochę ciężki jest. No dobrze, jak to się prezentuje? Ale to chodzi 120 Hz. Proszę bardzo. Bach, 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 szybciuteńki, zero przycinania, wszystko chodzi płynnie. Zero jakikolwiek przycinki, tak jak pamiętamy poprzednie smartfony, jak miały, mimo że miałem 120, były takie przycinki, tutaj tego nie ma. Tu jest wszystko wham, bam, bam, płynnie. Ile mamy pamięci wewnętrznej? Na. Pamięci wewnętrznej mamy 256, z tego 10,21 jest zabrane na system. To niedużo, bardzo fajnie. 256, tak jak widzimy. Zainstalowałem praktycznie tylko jedną aplikację, no trochę tych gierek, tego wszystkiego tu jest, ale to wszystko można odinstalować. Oczywiście. Tu tak miga, bo to jest ta tapeta tak miga, to nie jest smartfon. Możemy ją zmienić na inną. I to bardzo szybko. Nawet nie na live'ową, tylko na przykład na kategorię art.
No i tutaj o, apply, buch, bach. Tak szybko. Czujesz? Czytnik linii papilarnych. Bam. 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 Bardzo szybki. Audio. Zobaczmy sobie, jak. Co się stało? Już się zawiesił? <laughs> Come on. La la la. Dobra, działa.
Why'd you pull the trigger? You won't find the light in the smoke and mirrors. You're screaming my name, we're lost in the haze. Baby, tell me, are you entertained? You're saying my name, calling me insane. I'm running like a bullet to the brain, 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 brain.
Dobra. Dobrze. Identycznie jak jego poprzednik Plus. A kamery? No właśnie. Za co dopłacamy tak naprawdę? Na górze mamy regularną wersję. Pro to jest identycznie 50, 50, tak jak widzimy, to jest to samo. Dokumenty, wideo. Tu jest również identycznie. Tu nie ma żadnych różnic. Mamy oczywiście w szerokim kącie tylko Full HD 30 klatek. Z przedniej kamery jest 60 klateczek Full HD również. To są identyczne kamery. Foto. Tutaj w regularnych ustawieniach mamy również identycznie, więc możemy sobie z szerokiego strzelać i tak dalej. Również te same kamerki. Piękne kamerki, bardzo dobre kamerki. No i mamy tutaj tą różnicę, to 200 megapikseli w Ultra HD, tu jest 50 megapikseli, ale gdy strzelamy, nie zaznaczając 200 tutaj z boku, to strzelamy w 50. Jest teraz 200, a teraz jest 50. I tu jest to samo. No i w tej plusie jest ta różnica, że mamy do wyboru właśnie to 200. No i strzelmy sobie takie zdjęcie z 200 megapikseli.
Powiększmy. No widać ładnie. Kurz. Obiektyw, ale to widać, patrz. Może na czymś innym, bo to takie brudne, to nieprzyjemnie, prawda? Może damy nóż. Tonto katany. Robimy zdjęcie tak. Bach. Ale widać każde zarysowanie, zobacz, tamto. To jeszcze tak wygrawerował ładnie, ale każdy tutaj wszystko widać. 200 megapiksele robi robotę. Oczywiście w opisie będzie link, w którym będziesz sobie mógł pobrać takie 200-megapikselowe zdjęcia i zobaczyć. Szkoda, że nie mam do porównania teraz Samsunga Galaxy S23 Ultra, który też ma 200-megapikselową matrycę. Gdybyśmy porównali te zdjęcia, to byłoby dość ciekawie. No ale nie mam tej chwili takiej możliwości. Może w przyszłym odcinku damy sobie radę. Może będzie, może nie będzie. Zobaczymy. W każdym razie zobaczcie troszkę sampli. A co się stanie, gdy upadnie coś słodkiego i nie posprzątasz? No, mrówki mają ucztę. Uczta mrówkowa. Wyżerka tak zwana. Tu, tam.
No. Ja kiedyś tak zostawiłem w samochodzie pod lasem papierek ze Snickersa. Jak wróciłem po paru godzinach, miałem mrowisko w samochodzie, no. <laughs> To raczej nie polecam. Raczej nic słodkiego. No dobrze. Nie jest strasznie słodki. Ta masa jest serowa, ale nie strasznie słodka. Pamiętajmy, że jest to tylko rozpakowanie, a nie pełna recenzja. Musimy coś zostawić do tej pełnej recenzji. Pierwsze wrażenie, bardzo dobrze trzyma się w dłoni. Guziki są na idealnej wysokości dla moich dłoni. No każdy ma inną długość, wiadomo, palców, szerokość dłoni, to każdy ma inaczej. Na szerokość, na duży telefon jest dla mnie idealny. Wszystko chodzi płynnie. Dźwięk jest dostateczny, chociaż wolałbym, żeby był troszeczkę głośniejszy. Kamera 200 megapikseli. Muszę Wam powiedzieć, że ja mam takie wrażenie, ale może jest to placebo, że jednak Samsung i te jego 200 megapikseli, no właśnie. Ale mogę się mylić, no trzeba by porównać obok siebie. No tu jest niby to 200, ale to czy to jest 200, czy to jest na pewno 200, bo tak wygląda, jakby było 199. <laughs> Żartuję. Czy będziesz zadowolony, czy warto dopłacić za dopłatą? Dostajemy oczywiście 200 megapikseli i większą pamięć do 256, a nie 100, 128. No i ten zegarek, a w wersji regularnej dostajemy rabat 300 zł. No to wiecie co? Ten ma takie rogi zaokrąglone, ten płaski trzyma się bardziej, przynajmniej dla mnie, lepiej może się bardziej, lepiej trzyma się w dłoni. Szczerze, to ja bym wybrał ten zwykły, bo 300 zł zostaje w kieszeni i to jest naprawdę już niska kwota. On był za 1800 minus 300, no za taką kasę taki sprzęcik to jest zacnie. Ale pamiętajmy, że są to ceny bezpremierowe, później przedpremierowe, później będzie może inaczej, albo będzie tak samo, no nie wiadomo. Tam zegarek, tam zegarek. A to po co ci zegarek, tu masz czas w telefonie. Ja jestem na tak z tym, ale to wideo jest o tym, więc zostańmy o tym. No, jeśli chcesz bardzo te 200 megapikseli, no to w tym przedziale cenowym nie ma nic lepszego. Pozdrawiam i polecam.